Dobra, ludzie, kolejny odcinek walki z golemami. Musimy pokonać tego ostatniego, wiecie. Tego najgorszego. Ale nie wiem, gdzie on jest. To postawię nowego. Gdzieś daleko ode mnie. Damian, teraz nagrywam. O! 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 O!
Hello YouTube!
O!
Tomek Magiczny Czas!
A, dobra, pokonamy go.
Nie, nie pokonacie go.
Że udało! Udało się! Udało się! Jej, ale to potrwało mało czasu. Musiałem się na kreatywie uzbroić, no i potrwało mało czasu. Biegniemy po tą świnię. A może za... Ej, teraz ten... Jakiego postawić? Wylosuj. Ej. Dobra, chyba była za długo. Świecą. Już. Ja cię, no nie no. Akurat magmowego. No to stawiamy go. Właśnie po to to przygotowałem. Bo oni nie będą się palić.
A! Dobra, jest! A! Nie! A! Lecimy z nim! Okej, dobrze na razie nam idzie. A! Dobra. A! A! Nie atakował mnie. Dobra, leci. Już się go. Kolejny raz losuję. Okej. Losujemy kolejny raz. Chciałbym, żeby to był ten maluszek, bo postawi go tutaj dwóch postawię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, lecimy. Tylko gdzie mam jego jajo? Gdzie mam jego jajo? O, jest. Przepraszam za paluszka. Ale naprawdę stawiałem, że będę miał go. A miałem ostatniego. Pierwszego ostatniego. No, stawię się. O, on też się nie pali. Dobra, może go zaatakuję? No nie no, mam go teraz na wyciągnięcie ręki. Ała! A jednak nie! Zeszedł z tego głupiego ognia. Okej. Au, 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 au. Dobra, kolejny raz losujemy, bo ja bardzo chcę wylosować tego małego, bo będą podwójni. 20 sekund.
Wiesz co, nie wiem. Byłam już chodzić w sumie dzisiaj z Żanetą. Myśmy taki maraton zajebały.
Ej, to jest długo idę.
Ale to wiesz, z wózkami, nie?
Trochę nam zeszło, a później jak żeśmy tempo zajebały, to żeśmy z Intermarché do papieża w 5 minut doszli.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Tak żeśmy napierdalały.
Kogo? No nie, no co tak wybiera? Co za gówno. Gówniane. Dobra. Nie. A! Zapomniałem. Dobra, klep się ze mną jak normalny facet. No.
Dzisiaj rano.
Okej. Raz, dwa, dopóki nie wylosujemy niebieski. 3, 4, 5, 6,
Poniedziałek. Miałem w poniedziałek były.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Dzięki, że mnie nie puściłaś. Wiedziałem, że tak będzie, że w poniedziałek będą. Widzisz? Nie, nigdzie nie idziesz. I dziękuję, że przez ciebie miałam robotę. Powiedziałam, że prawdopodobnie w czwartek będą mieli. Oni ci zapłacą za te Jeszcze nie wiem. No.
Głodu mam trochę.
Nie.
Trochę głodu i już zjadam. Nam, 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 nam. Za mną nie jest żadna chmurka, tylko ja cię no. Pogódka. Pooglądajcie też moje TikToki. Są solot, ale ze zdjęciem D, nie wiem dlaczego. Dobra. Narodził się! Narodziny Boga Chrysta! Chrystusa. A! Nie! Jest za mną! Dlaczego? Nie! A co jak zajdę? Nie! Nie do kanionu! Co ty mądry jesteś? Mądry jesteś? No chyba głupi. Dobra, teraz będę zaczynał od środka. W tom. Raz, dwa, trzy,
On tam ma.
Tak, pali tam takiej studni, kurwa, i jemu wydobędziesz się.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, nie, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Studni, jak on tam studni nie ma, geniuszu. Jak on tam ma tylko tą wędzarkę zrobioną z beczki i podkopu letniego. To jest tam u niego jedyna dziura, jeszcze w kiblu ma dziurę.
Jest! Dobra, przepraszam za paluszka i narodziny odbędą się. O nie, noc! O nie, o nie. Czas. Nie, nie wieczór! Okej, wieczór. Narodziny wieczór są. A on świeci, nie wiem dlaczego. I zabijemy go, bo oni są głupi ziom. Albo ziomista, albo ziomiska. Ziomiska.
Kurwa, zwariuję zaraz! Co ty chcesz?
Przepraszam za mamę, jak mamę słyszeliście. A, nie, nie, oni mogą mnie pokonać! Oni mogą mnie pokonać, oni mogą mnie pokonać. Dobra, wrzucę ich do lawy. Może coś podziała. A, nie! Oni mnie zabiją. Chcą. Bo do tego są stworzeni. Ja pierw muszę coś zjeść w stronie. Nie, nie, nie ja! On! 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 Nie, zaraz ja zginę. Nie. Jak chcecie moją śmierć. Nie. Boi się wody. Ja pieprzę, a ja tego nie wiedziałem. Oni się boją wody. Dobra. No to papa, cześć, nara, siema. I pół. Ej, nie zadziałało pół. Pół. Pół.